Siemanko, z tej strony Kamil, to jest ostatni odcinek z Rucoy Online maratonu naszego. Jeśli chcecie więcej odcinków z Rucoy Online, zostawcie pod tym filmem 15 łapek w górę. Nie zapomnijcie o subskrypcji, dzwoneczku, napisaniu komentarza, ja wam przypnę serduszko, jak chcecie, możecie udostępnić filmik. Pewnie po tym odcinku nagram nową gierkę i może wam się spodoba, może nie, nie wiem, napiszcie mi w komentarzach. Jak zobaczycie tą nową gierkę, czy chcecie, żebym dalej tamtą nagrywał wtedy. Gra całkiem będzie fajna. O, też zachęcam do łapkowania. A resztę już wiecie, więc lecimy. Wbijamy szybko to i kończymy gierkę. Jak będziecie chcieli jeszcze więcej Rucoy Online, to napiszcie mi w komentarzach, tak chcemy. Bo niektórzy pisali, że nie chcą, więc nie wiem. Więc zostawcie pod Rucoy Online pod tym filmem 15 łapek w górę i nagram wtedy następny odcinek. Przyjmujecie wyzwanie? Dacie radę tyle? To wtedy będzie długi Rucoy Online. Postaram się nagrać. Dobra, tutaj szybko idziemy już. Zaraz poziom, już niedługo. 25 poziom i mamy to. Pogłośnimy trochę muzykę. O, tyle niech będzie. Szybko, szybko, pokaz stwory. Dajcie nam pobić się, tak. Bijemy gobliny wszystkie wokół cały świat. Goblin, goblin, jeden, drugi, trzeba wszystkich bić. Bijemy gobliny nasze przeklęte złe. I tak jedziemy, jedziemy, szybko, dawaj, dawaj gobliny. No pójdziesz koleś? Dziękuję, Felix jakiś tam. Dobra, my w dół. Lecimy szybko, gobliny bijemy, tak. Tu, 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 gobliny bijemy. Ale później trudniej będzie się poziomy nabijać. To akurat wiem. Więc, o matko. Nabijmy ten poziom i kończymy. Zaczynamy nową gierkę. Całkiem fajną. Zobaczymy, czy coś w tamtej gierce wtedy się zmieni, bo grałem już w nią i przeszedłem całą, ale zobaczę, czy coś się zmieni. Chcę zobaczyć, jak to jest grać i nagrywać taką gierkę. Jestem bardzo ciekaw. A wy jesteście ciekaw, co to za gierka będzie? Napiszcie w komentarzach. Jesteśmy ciekawi. Tara, para, para, pa, pa, pa. Szybciej bijemy. O, już za połowa levela i będzie nice.
No i coś kliknąłem przez przypadek. Ech. Aplikacja częściowo mi się naprawiła, więc będę mógł nagrywać niedługo FIFA Mobile. Jak wrócę do Marek, to nagram FIFA Mobile, tak? Nagram, tylko dokupię sobie pamięć w telefonie i nagrywam FIFA Mobile od razu. Więc nie musicie pisać, żebym nagrał, czy nagrasz, czy nagrasz. Tak, nagram już. Tyk, hajsiwo zebrane. Ile w ogóle jest hajsu? Wow, 2210. Nieźle. Szybko bijemy te poziomy. O, 35 mele. Ale mam chrypę na gardle, o ludzie. Pyk, maś hajsu. Ile teleport ma koleś? Po ile? Koleś, ile teleport? Ej, a na niego, na siebie kliknąłem. Ile? Nie chcę. I tak mamy blisko na razie miasta, nie potrzebujemy. Później może kupimy. Dobra, hajs zbieramy i tyle. Spodnie mamy tutaj. Mamy wszystko, jest idealnie. Więc jest bardzo dobrze. Oj, ktoś do mnie napisał. To odpiszę później. Teraz nagrywam odcinek i mnie nic innego nie interesuje. Więc szybciutko nagrywamy. Bijemy głupie gobliny. I niedługo poziom. Poziom, poziom i wypoziomowany. Pyk, lecimy szybko po goblinach. Idziemy szybciej od tego kolesia, tak. 21 poziom tutaj myśli, że nas przegoni. Nie ma szans, jesteśmy szybsi. Mamy lepiej, szybciej zabieramy gobliny, zabijamy. Pyk. O, to już nam podwalił, to było chamskie. Znamy go? Nie. Mamy to już, nie potrzebujemy. Tururu, tu, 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 tu. Dobra, lek jest nasz. Dobra, idź koleś sobie. Czekaj, znamy go, czy nie znamy? Nie, nie znamy. Myślałem, że to jeden z moich widzów, bo z jednego widza znam osobiście, więc myślałem, że znowu będzie mi przeszkadzał. Sobie ubzdurał, że będzie mi przeszkadzał na odcinku. Ale nie ma takiego czegoś. Nałogowiec się nie poddaje. Możecie mi przeszkadzać. Ja się nie poddam. Dążę do celu.
I też wam wyjaśnię, czemu się na każdej grze nazywam nałogowiec. Jestem po prostu nałogowcem. Jak mi się spodobała gra, gram nałogowo w tą grę po prostu. I staję się najlepszy w niej. Przynajmniej się staram. Może niedługo na odcinku gość się jakiś pojawi. Kto wie? Zobaczymy. Chcielibyście z gościem jakimś nagrać? Tajemniczy gość? Napiszcie też w komentarzach. A ja serduszko wam poprzypominam. Jak zawsze. Tu gobliny już kończymy. Tu w końcu te gobliny. Kończymy wszystko. W końcu nabijemy ten głupi poziom. 32 defense, nice. W końcu mogę skończyć. Dobra. Tyk, lecimy szybko, nie ma. Nic, nie ma czym się poddawać, lecimy. Pyk. I szybko, szybko, szybko. Jeden goblin, pewnie to 5, 3, 2, 1 i... Jeszcze nie, czyli tego. Patrzcie, 5, 4, 3, 2, 1. Mamy 25 poziom, więc tym kończymy maraton. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, napiszcie komentarz. Ja wam przypnę serduszko, nie zapomnijcie o dzwonku, by otrzymać powiadomienia o moich filmach. Jak chcecie, udostępnijcie materiał i pamiętajcie, 15 łapek w górę, kolejny odcinek z Rucoy Online. Widzimy się niedługo. Cześć!